Cześć, witajcie. Dzisiaj mam troszkę wolnego, więc pokażę, co z tych pomidorów na balkonie wyszło. Myślę, że nie jest źle, tym bardziej, że się nie nastawiam na jakieś tam jedzenie z tego bardzo wielkie, ale jest, można. Tym bardziej, że już zbierałem ze dwa razy. Patrzcie, to są czarne pomidorki. One jak są dojrzałe, to jest mniej więcej coś takiego. Je się już teraz powinno, bo kiedyś tam trochę przetrzymałem i po prostu myślałem, że one będą całkiem czerwone i zgniły nawet na krzaku. To jest teoretycznie indygo. Nie wiem, myślałem, że one będą czarne, ale to jakieś żółte, dziwne pomidory. Dobra, czekamy, zobaczymy, jak one smakowo się będą, bo z tych jeszcze nie zbierałem. Tak samo nie zbierałem jeszcze z tego Green Zebra. Bardzo ładne, dekoracyjne pomidorki. Nie wiem, czy ten już czasem nie jest do zebrania. Bardzo ładnie wyglądają. Bardzo ładnie wyglądają. No i myślę, że no dekoracyjnie tylko duży krzak po prostu i na małym pewnie balkonie niestety nie da się tego uprawiać. Tu jest Red Tiger. Też bardzo ładne dekoracyjne pomidorki. One są, jak widać, takie w takie paseczki. Też duży krzak, no ale da się to jakoś ogarnąć. Tu są zwisające. Nie wiem, nie patrzcie na liście, bo one mają jakieś tam braki mikroelementów, ewentualnie troszkę za mokro tutaj może mieć, bo w tym miejscu jakoś słońce jakoś nie dociera. No jakoś, kurde, no są tu kwiatki, wszystko, więc nie dociera, więc one mają cały czas mokro. I moje ulubione, nie wiem, czy to jest mega groniasty, czy co, ale kiedyś kupiłem na rynku i z nasion wysiewam. One są na potęgę, wszędzie pomidory mają, to już zbierane było nieraz. Myślę, że jakby miały możliwość z każdej on by się bardziej rozrósł, jakby miał możliwość z drugiej strony się rozrosnąć. Tak samo ten to jest. Na pewno nie będę kupował już tych balkoni red, bo to taka miniaturka chyba pomidorka, już wolę to zasadzić, a tu mogłem kwiatki, a tutaj nie wiem, co się dzieje, czy po prostu ten pomidor zagłusza te. W zeszłym roku rosły tak samo tutaj lobelia i elegancko rosła w tym roku, to takie zagłuszona jest, nie wiem, czy to przez te pomidory czasem nie jest. Więc tak to wygląda, truskawki już na koniec. Więc jak widać, na jesień można coś z takiego balkoniku wyciągnąć, jakieś zbiory.